Grasz, masz wrodzony talent Tak? Urodziłaś się z nim A z drugiej strony jest to Ten dom, w którym czuję się jak u siebie Wieś, którą polubiłam Spokojne życie, którego nie uświadczę w stolicy I szczera miłość Jesteś moim życiem, miłość, której tam nie znajdę. Hola, hola, hola. Wybacz, że cię obudziłam Widzę, że przywykłaś do nowej sytuacji Możesz nawet zasnąć Jak łóżeczko? W domu Juana Miguela teraz jest bardziej miękki Ale musisz się przyzwyczaić, bo będziesz tak sypiać przez wiele lat Co pani tu robi? Przyszłam cię odwiedzić i podziękować ci Za co? Że usunęła się z mojej drogi Viviany. Cenisz sobie tę miłość Wiem, że kocha mnie naprawdę Niewielu jest mężczyzn takich jak on Kim jest dla ciebie? Kimś ważnym Udzielił mi schronienia, kiedy byłam zagubiona Wsparł mnie, kiedy zabrakło mi sił Przywrócił wiarę, kiedy ją straciłam To nie wystarczy wybawił mnie od śmierci, uratował moje dziecko. To też nie wystarczy. A może kiedyś go pokocham? Byłby ojcem dla mojego dziecka. Być może właściwie już nim jest, bardziej niż ten, kto spłodził mojego chłopczyka. Juan Miguel jest optymistą, sądząc, że wykaże jej niewinność. I obawiam się, że nie zdołałby jej wyleczyć. Zaufaj, bratu. To doświadczony lekarz. Jeśli mówi, że ją wyleczy, to na pewno mu się uda. Fondis, Sera. Chciałabym zachować spokój. Ale jego teściowa zrobi wszystko, żeby ich pognębić. Przykro mi, że ciepisz. Chciałbym ci tego oszczędzić. Pozwól, że będę cię chronił i wspierał. Ojcem twojego dziecka jest bardziej Leopardo niż Juan Miguel? Czy nie tak? To ja się pytam. Juan Miguel nawet nie wie, że mam z nim dziecko, bo to ukryłaś. Wrócił do żony, są razem. Nic mnie już z nim nie łączy. Wciąż go kochasz? Odpowiedz. Dlaczego pytasz? Bo to najważniejsze. Wszystko nas dzieli. To, co nas łączyło, już nie istnieje. Każde poszło swoją drogą. A jeśli nie, a jeśli teraz jest wolny i nic was nie dzieli, proszę dać spokój. Gdybyś mogła wrócić do niego z dzieckiem i związać się z nim na nowo, zrobiłabyś to? Odpowiedz, zrobiłabyś? Słucham. Przyszłam do Rosillo. Jestem jej przyjaciółką. Nie ma jej. Wyszła. Dokąd? Wyszła z lekarzem, który ją operował. Z doktorem Umbertem Tinokiem? Tak. Poszli do szpitala na jakiś zabieg? Panienka Rosillo jest smutna z powodu problemów rodzinnych. Doktor zabrał ją, żeby się rozerwała. Vicente się leczy. Czy pogodził się z inwalidztwem? Nie. Nie chce sobie pomóc. Jest smutny. Myśli, że zadaje się z nim z litości. Nie powinnaś poświęcać się dla kogoś, kto się poddaje bez walki. Kto woli pozostać inwalidą, by ukarać się za spowodowanie wypadku? Nie zasłużyłaś na to. Gdyby Vicente postanowił się leczyć, znaczyłoby to, iż cię kocha. I ja pierwszy radziłbym ci, żebyś z nim została. Wiem, że wciąż mnie kocha, ale jest nieszczęśliwy i źle myśli o wszystkich. De todos. Dlatego radzę ci, byś go unikała Zapomnij o nim Nie mogłabym On się do tego nie przyznaje Ale jeśli go zostawię, wyrządzę mu krzywdę Wróćmy do domu Maita zaraz wróci i wolę być przy niej Dokończymy to i pójdziemy Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Tak jak ja na tym, że ty zabiłaś Vivianę. Nie chciałam tego zrobić. Nienawidziłaś jej, bo kochasz Juana Miguela. Proszę tak nie mówić. Oszalałaś na jego punkcie. Myślisz, że nie wiem? Nie przejęłam się tym, bo byłaś tylko nieciekawą nijaką guwernantką. Juan Miguel nie widział w tobie kobiety. Traktował cię jak mebel. Jesteś bardzo sprytna. Wymyśliłaś tę francuskę. Gdzie nauczyłaś się języka? Jeśli jako Iwet potrafisz być atrakcyjna, to dlaczego nie pozostajesz taka zawsze? Bo to nie ja. Nie chcę być taka. Nie opowiadaj bajek. No ale kobiety Wampa nie zatrudniono by jako gubernantki. Dlatego przywdziałaś tę maskę? Niezły z ciebie numerek. Dlaczego mnie pani dręczy? Proszę dać mi spokój. Bez obaw. Będziesz miała dużo spokoju. I jeszcze ci się znudzi. Przewiozą cię do innego apartamentu, w którym spędzisz 25-30 lat. Nie licz, że uwierzą w bajeczkę o rozdwojeniu jasie Proszę odejść Juan Miguel nie uratuje cię, choćby bardzo chciał Sędziowie nie uwierzą w jego bajeczki Zostaniesz skazana Błagam, proszę odejść Zgnijesz w więzieniu Onelia i ja o to zadbamy Dostaniesz najwyższy wymiar kary. Baw się dobrze. Kobiety nie rozumieją, że łzy niczego nie rozwiążą. Ale cieszyłaś się z mojego przybycia, a teraz płaczesz. Nie zastanawiałam się nad tym, co się dzieje. Teraz zrozumiałam i jestem zrozpaczona. Uspokój się, a wszystko będzie dobrze. Po co zadawał mi ojciec te wszystkie pytania, na które mi nie odpowiedziałaś? A wiesz dlaczego? Bo boisz się zajrzeć w swoje serce. Zaglądanie w głąb serca jest zbyt bolesne. Chcesz, żebym rozdrapywała stare rany i łudziła się, że stanie się coś, co jest niemożliwe? Powtórzę pytanie. Gdybyś mogła wrócić do męża, wróciłabyś? Wróciłabyś do Juana Miguela San Romana? Pracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Daniel Wegner. Czytał.